No i traf na oko w drodze na plażę 1 kron. Norwegia. <laughs> Fruniemy <laughs> na plażę w końcu zacząć te łowy. No to co, wylądowałem w wodzie. Sprzęt ustawiony. Pierwszy fant na oko ląduje w sakwie. Kolega już się tutaj śpioszek zbiera do akcji i działamy. Do pierwszego dołeczka. Pierwszy lepszy sygnał. Moim oczom ukazuje się kawał gwoździa. Zwijamy drania, co by się w szpuntę nie wbił. No i co, do następnego. No, trochę u nas spadało, poziom wody wyższy niż zwykle. Także nie dojdę w miejscach, które bym sobie życzył. Ale jest i kapsel taki już dosyć w panierce, także chwilę tu leży. Dobra, zwijam gościa, szukam dalej. O, już chwilkę poprawiamy miejscóweczkę. Także płycizny czyste, trzeba było wejść ciut głębiej i jest pierwsze monetium, jest 2 grosze. No i gitarka, frunę dalej. Zdaje się mały hardcore w sicie. Postaram się to wyzbierać, ale gwarancji nie ma. Trudno. Śmigamy. A już widziałem krągłość w sicie. Także odpalam kamerkę i moim oczom ukazuje się 5 groszy. Kolejna monetka. Jest dobrze, frunę dalej. Nadeszła wielkopomna chwila. <laughs> Nie. 1 grosz. Zaśniedziały jak się masz, także 1 grosz czy 10? 10! 10 groszy. Dzisiaj tego nie grali. Jest zaśniedziałe okrutnie, także zawijam i lecę dalej. Wpadł ciekawy kamyczek z taką już wchłoniętą muszlą. To ciekawy kształcik. Ciekawa skamienina. <laughs> Ciekawe, coś będzie widać na filmiku. Bomba. Do następnego. No i przy samym brzegu kopał, kopał i wykopał. I 2 ziko z PRL-u. Zabijam temat. I zdaje się, że trafiłem na lodzika. Taka oto zabaweczka. Zabijam. Przyda się pewnie prędzej czy później. Albo zostawię u ratownika. A jak? Niech dzieciaki mają. Lecę do następnego. No i perelek. Żarty. Oczywiście zawijam drania, frunę dalej. Jeszcze na plaży 10 groszy. No, gitarka. Lecę dalej.
No, nie najlepiej się szuka tym dużym sitem, ale jest waziko. Kurczę, te plażowe mi się coraz bardziej podobają. Będę musiał chyba zapasowo sobie łozić małe sito plażowe i pointerek. I gitarka. Lecę dalej, do następnego. No i wskoczyłem z powrotem do wody. I mamy kapsel. Zawijam drania. Lecę dalej. Kurka blaszka, sygnał jak dzwon. Ale strzał. Jakiś einzol. Myślałem, że sito połamie. Kurka blaszka, wezmę to na brzeg, wytargam. Dajcie mi tu chwilę. Zaniosę do ratownika. Szkurka przy brzegu, tu się dziecioki kręcą. O, szkurka. Czekajcie, czekajcie. A tyle tu było łażone. No bo chyba sprzęt nie odpłynie, mam nadzieję. Widzicie to? O, kurw. Się przejdziemy. Co to kurka blaszka? Nie wiem. Trochę to waży. A wiesz, że wam to wytnę. Walnę to na razie tu.
O, ale kantuwa. Tam to jeszcze pozostało się po koparkach.
No. Od łańcucha jeszcze.
Do muzeum rano.
Łukasz, zawieziesz, no? <laughs> Dasz radę.
A to jest fajne znalezisko.
Jest twoje jak coś. Za...
Fajne jest z tym łańcuchem, kurde.
Do piaskowania.
Łapki umyte. Musimy grać dalej. No jest po zawodach. I temat wygląda następująco. Śmieci, śmieciory. Wyostrzy, wyostrzy. Kapsle, klasyka, folia. Kawałki gwoździ. Trochę moniaków się udało nazbierać. Nieco egzotyki rodem z Norwegii. Jedna koronka, gitara i ten wielki Einzol. No. Także łapki w górę, subskrypcje, komentarze dla zasięgu i do następnego. I na wyjściu na oczko. Wypłukane przez deszczyk, jeden grosik. Elegancja Francja. <laughs> No to do następnego wypadu, już chyba nic po drodze nie znajdę na oko. Miejmy nadzieję, że coś wpadnie jednak, mimo wszystko. Hejka!